Zadanie 19. Punkt A oraz punkt B, czyli to jest ten punkt i ten punkt, leżą na okręgu o środku S, czyli tutaj mamy środek tego okręgu. Kąt środkowy ASB ma miarę 100 stopni, czyli to jest ten kąt tutaj zaznaczony na szaro. Prosta L, czyli ta prosta, jest styczna do okręgu w punkcie A i tworzy z cięciwą AB, czyli z tym odcinkiem, czyli z cięciwą tego okręgu, kąt o mierze alfa. Mówimy tutaj o tym kącie. Wtedy kąt alfa ma miarę 40 stopni, 45, 50 lub 60 stopni. I w pierwszym kroku my tutaj jesteśmy w stanie wyznaczyć sobie miarę kąta SAB. I teraz popatrzmy, o który kąt chodzi. Mamy tutaj SAB, czyli to jest ten kąt tutaj, który jest niezaznaczony w żaden sposób. My go sobie tutaj zaznaczymy. Chodzi tutaj o ten kąt, który ja teraz w tym momencie zaznaczam kolorem fioletowym. Otóż zwróćmy uwagę, że odcinek SA oraz odcinek SB to są promienie tego okręgu. Oznacza to, że trójkąt SAB to jest trójkąt równoramienny. To oznacza, że te boki mają identyczną miarę. Kolejną rzeczą jest to, że jeżeli sumujemy ze sobą miary kątów wewnętrznych w każdym jednym trójkącie, to uzyskamy miarę 180 stopni. Czyli tutaj sobie zapisuję 180 stopni. Poza tym wiemy, że kąt ASB ma miarę 100 stopni. To oznacza, że jeżeli od 180 stopni odejmę 100 stopni, to w rezultacie uzyskam sumę tego zaznaczonego kąta i tego, od którego nie zaznaczyłam, czyli SBA. Natomiast w trójkącie równoramiennym kąty przy podstawie mają taką samą miarę. To znaczy, że kąt SAB jest dokładnie taki sam jak kąt SBA. To znaczy, że ja tutaj muszę podzielić to, co mi wyjdzie, na 2. Dzięki czemu uzyskujemy 80 stopni dzielone na 2, czyli 40 stopni. To oznacza, że kąt SAB, może tutaj sobie to zapiszemy, kąt SAB ma miarę 40 stopni. I teraz na tej podstawie w drugim kroku mogę wyznaczyć już kąt alfa. Otóż musimy pamiętać o tym, że styczna do okręgu, czyli w tym przypadku prosta L, tworzy z promieniem, czyli z odcinkiem w tym przypadku SA, kąt prosty. To znaczy, że kąt alfa plus kąt SAB dają łącznie 90 stopni. Dlatego, aby wyznaczyć kąt alfa, to od 90 stopni muszę odjąć miarę kąta SAB, czyli 40 stopni. Oznacza to, że kąt alfa ma miarę 50 stopni, czyli tutaj prawidłową odpowiedzią do tego zadania jest odpowiedź C.